Jan Wycliffe, znany jako Jutrzenka Reformacji, jest autorem tekstu Nowego Testamentu przetłumaczonego z łaciny, z Wulgaty na język angielski i sporządzonego w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym. Jest to oczywiście pismo odręczne, gdyż pierwsza książka została wydrukowana dopiero w tysiąc czterysta pięćdziesiątym piątym roku. Jan Wycliffe był studentem i profesorem oksfordzkim. Oddał się bez reszty studiowaniu oraz nauczaniu Biblii. Przed Wami Biblia Wiklifa, czyli Nowy Testament, wydany przez Towarzystwo Wycliffa, które obecnie zajmuje się propagowaniem Biblii na całym świecie, tłumaczeniem Biblii na języki, na które do tej pory Biblia nie została przetłumaczona. W dalszym ciągu jest wiele różnego rodzaju dialektów, narzeczy, język, języków plemiennych. Jest wiele grup etnicznych, które w dalszym ciągu nie posiadają choćby części Pisma Świętego w ich rodzimym języku. Tym właśnie zajmuje się Towarzystwo Wycliffa, które przoduje w tej dziedzinie. A na okładce Biblii Wycliffa możemy właśnie obejrzeć, jak wyglądało to pismo odręczne Nowego Testamentu. Pismo odręczne sporządzone w roku tysiąc trzysta osiemdziesiątym. Tak właśnie wygląda język, język angielski z tamtego czasu, z tamtej epoki. Przyznacie, że trzeba naprawdę poświęcić sporo czasu i wgryźć się w to, aby umieć to przeczytać.